siódmego kwietnia w kościele w Daleszycach odbył się koncert finałowy piętnastego Festiwalu Wielkopostnego. Rada Artystyczna i zebrana publiczność przysłuchiwała się wystąpieniom piętnastu zespołów ludowych, wokalnych i wokalno-instrumentalnych oraz chórów. O udanych występach mogą mówić zespoły reprezentujące gminę Daleszyce.
Tak, cieszymy się bardzo, że po raz kolejny w Daleszycach jest finał pieśni wielkopostnych, bo już po raz piętnasty spotykamy się tutaj na terenie gminy Daleszyce, gdzie możemy tutaj jakby podziwiać wszystkich artystów, a przede wszystkim już w sposób taki szczególny przygotowywać się do świąt wielkanocnych, które są wspaniałymi świętami.
Wielki finał jak zwykle poprzedziły przesłuchania uczestników, które w tegorocznej edycji odbyły się dwudziestego drugiego marca w Pińczowie i dwudziestego trzeciego marca w Stąporkowie. Do koncertu w Daleszycach zakwalifikowało się piętnaście zespołów, w tym aż dwa z gminy Daleszyce. Tutejsi artyści mogą mówić o niezwykle udanych występach. Zaszczytne trzecie miejsce zdobył zespół Pieśni Ludowej z Marzysza.
Wykonałyśmy bardzo stary utwór z siedemnastego wieku, Już Cię żegnam najmilszy. Jest to Lament Matki Boskiej, tak się to nazywa. Jest to piękna pieśń, taka bardzo wzruszająca i dlatego wybrałyśmy właśnie tą pieśń.
Wasz zespół bierze już po raz kolejny udział w tym przeglądzie i dzisiaj zaszczytne trzecie miejsce. Spodziewałyście się tego?
Znaczy się, no, organizator zadzwonił do nas, więc wiadomo było, że, że coś tam zdobyłyśmy. No być może wyróżnienie, prawda, to już też wielka radość, a trzecie miejsce, także cieszymy się ogromnie.
Zespół Dalmarianki z Daleszyc zaprezentował utwór pod tytułem Ojciec nasz oto. Występ został nagrodzony wyróżnieniem. Co zaśpiewałyście i dlaczego wybór padł akurat na ten utwór?
Po prostu tego utworu, ten utwór, który śpiewałyśmy, Ojciec nasz oto, nie ma nigdzie w żadnym, w żadnych książeczkach, w żadnych dawnych pieśniach. Umiemy go, to jest bardzo dawno u nas był śpiewany, jeżeli był, był jeszcze pan organista, pan Urbański i on właśnie tą, tą pieśń nauczył i śpiewali ludzie po ucałowaniu krzyża, w czasie, w czasie postu, w ucał-, przy ucałowaniu krzyża właśnie ta pieśń była śpiewana. Później jakoś tak to pan organista zmarł, jakoś tak to wszystko poszło w zapomnienie, no i przypomniałyśmy sobie i zaśpiewałyśmy właśnie tą pieśń.
Jak podkreślali członkowie Rady Artystycznej, publiczność i zaproszeni goście, koncert był przede wszystkim muzyczną i duchową ucztą.
Na pewno koncert niezwykle wpływający na duszę, bo to naprawdę piękne wydarzenie. piętnaście zespołów, które dzisiaj możemy wysłuchiwać, robi to wrażenie. Naprawdę aż dreszcze przechodzą jak dzieciaki, ale i również te zespoły ludowe, tak, bo ja podchodząc i gratulując jednemu z zespołów zapytałem, jedna z pań osiemdziesięcioczteroletnia, która jeszcze jako żywo przepięknie potrafi zaśpiewać i chwalić Pana, bo to naprawdę wielki dzień, gdzie z jednej strony jednoczymy się, skupiamy tutaj środowiska samorządowe, a z drugiej strony te zespoły jak co roku pojawiają się razem po to, by nawet nie tyle rywalizować, bo to nie jest rywalizacja tutaj, każdy śpiewa pięknie i aż trudno oceniać, jury na pewno ma <laughs> no, wielką tu zagwozdkę, jak decydować, ale tak naprawdę z tego, co widzimy, wszyscy są wyróżniani, nagradzani, a uczta dla duszy jest na pewno no, niewątpliwa i to najcenniejsze, co możemy wszyscy wynieść z tego wydarzenia.
Organizatorem koncertu finałowego był Wojewódzki Dom Kultury w Kielcach przy współpracy Urzędzie Miasta i Gminy Daleszyce, parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Daleszycach, a także Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Daleszycach.